Tomasz Lis, Fakty, witam Państwa sprzed Placu Raju w Bagdadzie, gdzie jeszcze tak niedawno stał pomnik Saddama Husajna. Od oficjalnego zakończenia wojny w Iraku minęły dokładnie 4 miesiące. Właśnie dziś miało nastąpić przejęcie przez międzynarodowe siły pod polskim dowództwem naszej strefy stabilizacyjnej w środkowym Iraku. Nie nastąpiło, bo nasze władze chyba słusznie nie chciały, by stało się to 1 września, w rocznicę wydarzenia, które Polakom kojarzy się jak najgorzej. Ale przejęcie naszej strefy odbędzie się już pojutrze. Połączmy się z oddaloną o 120 km od Bagdadu bazą Camp Babylon i z Tomaszem Sekielskim. Tomku, jeszcze we wtorek miałem wrażenie, że to amerykańska baza, w której byli też polscy żołnierze. Czy teraz jest to już rzeczywiście polska baza i czy wszystko jest zapięte na ostatni guzik?
Tu w bazie w Babilonie z każdym dniem jest coraz mniej amerykańskich żołnierzy.
Maciej Woroch, który teraz jest w Nadżafie, jakieś 180 km od Bagdadu. Słyszę cię już chyba, Maćku. Maćku, co się działo w Karbali i jaka atmosfera panuje w Nadżafie, gdzie 2 dni temu nas nie wpuszczono, mówiąc, że możemy zostać zlinczowani?
Tomku, dzisiaj powiedziano mi dokładnie to samo. Iracka policja na rogatkach miasta ostrzegła, że możemy wjechać do Nadżafu tylko pod warunkiem, że wyjedziemy z miasta i to jeszcze przed wschodem słońca.
Już za kilka minut wrócimy do Bagdadu, gdzie mimo godziny, a jest tu już 21:13 prawie, jest szalenie gorąco, ponad 30 stopni. Teraz przenieśmy się do Warszawy, gdzie pewnie jest chłodniej. Informacje z kraju i Marcin Pawłowski.
Fakty z kraju, Marcin Pawłowski. Poważne oskarżenie pod adresem marszałka Sejmu wytoczyli dziś posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Wszystko z Warszawy to jednak nie koniec faktów. Wróćmy do Bagdadu, gdzie jest Tomasz Lis.
Wracamy do Bagdadu. Dziękuję, Marcinie. Odbudową Iraku zajmują się nie tylko cywile z wielu krajów. Zajmują się tym także wojskowi, między innymi z Ameryki i z Polski. Ich misja odbywa się pod kryptonimem CIMIC. Czym jest ten CIMIC? O tym Tomasz Sekielski. To wszystko dziś z Bagdadu, jutro fakty z Warszawy i Marcin Pawłowski, a pojutrze w środę fakty z polskiej bazy Camp Babylon. W imieniu moich kolegów, którzy przez ostatnie dni w bardzo trudnych warunkach pracowali w Bagdadzie, w Camp Babylon, w Karbali i w Nadżafie oraz w imieniu moich koleżanek i kolegów w Warszawie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w środę.